Dobra, przestawiamy się na inny obręb. Także przyczepa biorę sobie na jedno pole materiału siewnego, musi mi starczyć. Natomiast potem na jeszcze drugie pole tato weźmie przyczepę i ją zabierze, chociaż powiem wam szczerze, jest, nie wiem, z 1,5 kilometra i tak mnie korciło, żeby wziąć tym i się cofać. I tato nie był niepotrzebny, ale tato mówi, o przestań, będą na wsi mówić. Nie? O kurczę, moja bateria od GoPro. Wszędzie znajduję niebieskie baterie od GoPro. No i może miał rację rzeczywiście. Widzę, że jest przesyłka AdBlue. Dojechało. Kurczę, źle sobie zajechałem. Ale jakoś damy radę. AdBlue sobie na koniec zalejemy. Oj, tragicznie zaparkowane. No i jesteśmy na kolejnej działeczce. Już mam wysiane, no około 11 hektarów, 10. Zostało jeszcze około 7. Musimy wjechać tyłem, bo przodem nie da rady. O, elegancko się udało. Siejemy żyto Diament, kwalifikat C1.
Żyto przede wszystkim dobre, jeśli chodzi o właściwości piekarnicze, czyli wysoka liczba opadania, lepkość skrobiowa, czy tam kleikowanie, temperatura kleikowania, to wszystko ma znaczenie, zwłaszcza w ekologii, gdzie te, tak jak mówiłem, wszystkie wyroby raczej idą nie na paszę, tylko na konsumpcję. I trzeba zadbać o odpowiednie parametry zboża. No, jak widzicie, pole krzywiutkie. Tam jest dużo większy pochył, można powiedzieć dwa razy większy, a tu mam 9,4 stopnia. To już o czymś świadczy. Utworzymy nową siewniczek. Kopia zeznanego to powinno, o, jest. Także pole mamy. Coś nie poszło tak, jak się należy. Ale pobierzemy. O, jest. Jest pobrany obrys, zgadza się, to jest to pole. A dodajmy jeszcze tryb ninja, czyli poprzeczniak. Zgadza się. No i zróbmy sobie prostą, ale jak tu prostą wyznaczyć, żeby najmniej się najeździć? Z palucha ją wyznaczymy. No tak mi się wydaje, że to będzie coś takiego. Że to będzie coś takiego. Dobra, spróbujemy tak pojechać. Siew jest dość... Na tych działkach idzie szybko. Tu miałem średnią ponad hektar na godzinę, hektar 20, hektar, no można powiedzieć hektar 20, bo hektar 30 to są te nakładki, które on liczy. A zobaczcie, nie możemy się skręcić. Taki jest ciężki zestaw. Oho. Podnosi nas. No jesteśmy zasypani do pełna żytem. A tak jak mówię, tutaj jest górka niesamowita. Jeździmy na 1700 obrotów. Na tej działce akurat będziemy jechać na zakresie C, w biegu czwartym 9 na godzinę. Na innych działkach jeździmy 12 na zakresie D. Około 10 litrów na hektar razem z uprawką.
Także nie jest źle. Którą tutaj sobie weźmiemy ścieżkę? Aha, trzeba włączyć jeszcze prowadzenie. A może wyjedziemy za obrys, jak on pokazuje, żeby już nam więcej tutaj nie pykał. Zgoda. No i mamy to, co chcemy, wszystko już. Obroty na wałku 540 Eco. Troszkę możemy podciągnąć. Tu bardziej skrobie. No i siejemy. Norma wysiewu ustalona przez nas to jest 100 kg na hektar. Tak sobie zrobiłem w próbie kręconej. I tak doszedłem do wniosku, że żeby być pewnym dobrej próby, to trzeba zrobić, wiadomo, pierwszą wstępną z tabelki, tak jest napisane. No chyba że pamiętacie, jak rok wcześniej sialiście, to wtedy można z pamięci pojechać. Zrobić pierwszą próbę i nie 1/40 hektara, bo to według mnie, przynajmniej w siewniku Pottingera jest mało miarodajne. Dopiero jak zrobimy 1/10, czyli 400 obrotów korbą i zważymy, to mamy jakiś miarodajny wynik. I później poprawka, jeszcze raz zmierzyć, a już chce się być bardzo dokładnym, no to jest przy trzecim razie, przy takiej próbie kręconej, czyli 1200 obrotów, kurczę, no to już wtedy siewnik jest ustawiony i siejecie tak jak Bozia przykazała. On mi piszczy, żeby już podnosić, ale ja jeszcze zawsze troszeczkę dojeżdżam, bo kurczę, trochę się cykam, że zostanie mi taka broda, jak zrobię jeden poprzeczniak mniej. No, przechył jest niesamowity. Tu mamy 11,8 stopnia. Także nawigacja musi cały czas tutaj pilnować i korygować tor jazdy.
No, także tutaj nam praca idzie fajnie. Dzisiaj na gospodarstwo przyjechała blacha pod wiatę, także będziemy w tygodniu kładli blachę. Ja jutro jeszcze muszę uprawić 10 hektarów pod orkisz. Siać będziemy, no niestety, ale rozsiewaczem do nawozów. No, te kłoski materiału siewnego, które dostaliśmy, są na tyle duże, że nasz siewnik ustalony na maksa nie wysiewa zadanej ilości, więc pojadę ewentualnie wszystkie, znaczy tam są tylko dwa pola dookoła z 3 razy siewnikiem, ewentualnie i tak zostanę, tak zostawimy i rozsiewaczem do poplonów się... O, za daleko pojechałem, się zagadałem. Środek się wysieje i ja później drugi raz talerzówką przejadę na 3 cm, może 4 i pole całe stalerzuję. I temat pola, jeśli chodzi o siewy i takie naglące rolnika pracę, uznamy za zamknięte. I tylko gdzieś tam na fajrancik po pracach remontowych na gospodarstwie na 4-5 godzin orki. W tym roku zostanie nam do orania niecałe 30 hektarów, ale będziemy w tym roku orać i uprawiać już na zimę, więc pole, tak jak teraz tu widzicie, będzie zostawiane na zimę i czekało na jarę, a później tylko na wiosnę pojedzie głęboko gruber i od razu siew. I tak, taki mamy pomysł w tym roku na... O, nie rysujemy sobie. Na chwaściory. Jeśli chodzi o nawożenie na tej działce i na każdej innej pod żyto, to tato, tak jak widzieliście, z opryskiwaczem stara się tak, żebym jak wjadę, żeby on akurat kończył daną działkę, żeby były jak najmniejsze straty azotu, bo u nas w ekologii azot jest na wagę złota. I dajemy 350 litrów ASL-u na hektar, co daje w praktyce, w przeliczeniu, znaczy nie w praktyce, około 35 kg azotu i 40 kg siarki. Ten balot mi przeszkadza, kurczę. A zaraz go sobie miniemy.
I to jest dawka, która ma tutaj wspomóc żyto w krzewieniu. Tutaj te odmiany żyta, które się bardzo dobrze krzewią, podobno w naszych warunkach górskich i przy tych terminach siewu i krótkiej wegetacji, to niestety widać, że potrzebują wsparcia w gospodarstwach konwencjonalnych, gdzie ten azot gdzieś tam jest i te zasoby ziemi są większe, jak chociażby w działkach ekologicznych. Można byłoby sobie darować to na jesień i wszystko zdać na wiosnę. Natomiast myślę, że 35 kg azotu tutaj wspomoże, na pewno nie zaszkodzi. A miesiąc temu było dane 800 kg na hektar wapna Gran Wap. Przy rocznej dawce gdzieś tam wahającej się od 700 do tony na hektar, w zależności od działeczki i corocznym stosowaniu myślę, że to jest optymalne i te pH rzeczywiście nam się tutaj poprawia mimo stosowania ASL-u. Na niektórych działkach, tych, które wykazały już mniejsze zdolności plonotwórcze w tym roku, został zastosowany PKS 47 w ilości 200 kg czy 250 kg na hektar, co ma troszeczkę uzupełnić u nas niedobory, głównie fosforu. Chociaż lepszym pewnie byłby G18, który ma sam fosfor, ale dodaliśmy PKS-ika. No i de facto na wiosnę myślę, że jeszcze 400, a może nawet nie, może 350 litrów ASL-u na wiosnę żyto dostanie i to będzie wszystko. I zamykamy nawożenie w żytach. Orkisz ozimy natomiast dostanie tylko i wyłącznie dawkę przedsiewną. I też w ilości, to jeszcze jest dyskusja, czy damy 35 czy 40 kg azotu i zostawiamy. Ale jest po działkach, po gryce dobre stanowiska, więc myślę, że wystarczy 35. I na wiosnę już nic nie będzie robione, ani nie będzie wykonywany zabieg chwastownikiem. Nic z tych rzeczy, po prostu zostawiamy i czekamy na zbiór. Także to by było chyba na tyle, no nie ma co was zanudzać. Widzicie, tak wygląda praca zestawem.
Ciągnik ma co robić, bo górki, operator ma co robić, bo jak są działki, na wszystkich działkach na nawigacji nie jeżdżę, niektóre działki są takie paskudne, takie nieregularne, że trzeba jeździć wokół, wokoło. Tak wam pokazywałem kiedyś na swoim kanale. I po prostu no, z nawigacją byłoby to uciążliwe, więc jadę szybciutko z ręki. A na tej działeczce możemy troszkę pojeździć. Teraz przejadę sobie w ten sposób. No i tak sobie powolutku jedziemy. Także jakby coś się działo ciekawego, to się będę włączał. Jak nie, no to chyba wszystko wiecie na temat siewu. Zobaczymy, jak będą wyglądały wschody. Wilgoci jest pod dostatkiem. Wydaje mi się, że do siewu warunki są optymalne. Dzisiaj był pierwszy przymrozek. Natomiast jest godzina już 13, a mamy 17 stopni na zewnątrz. Także ziemia ma temperaturę, ma wilgoć. Nawóz dostarczony, także żyto powinno tutaj ładnie i szybko wschodzić. Także na razie, do usłyszenia, cześć.